Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Star 266. Dzisiaj mamy zeszyty od 62 do 65 oraz części, które dostaliśmy w gazetkach. Przejdźmy do przejrzenia pierwszej gazetki i co dziś będziemy składać. Gazetka 62. Montaż przedniej sprężyny piórowej. Jak pamiętacie z poprzedniego montażu, będzie krótki montaż i numer 63. Wypakujmy części. Pióra mamy przygotowane w tej kolejności. Jak widzicie, każda jest inna wielkość. Zaczynamy od najmniejszego. W ten oto sposób, dłuższym końcem do prawej strony. Trzy śrubki LM potrzebujemy i delikatnie sobie załapujemy pierwszą śrubkę, drugą oraz trzecią. Teraz użyję zacisku, żeby dobrze podokręcać śrubki. Przymocuję zacisk, dokręcimy. Śrubki podokręcałem. Czas na montaż sworzni. Jeden na miejscu. Tu będę musiał przemocować uchwyt na tą stronę.
Dajcie mi chwilkę. Montujemy kolejny. I tak pozostałe jeszcze dwa zamontujemy. Jak dołożę komplet sworzni, jesteśmy dalej. Sworznie na swoim miejscu i na tym kończymy montaż z zeszytu 62. Przejdźmy do kolejnej gazetki. Gazetka 63. Montaż przedniego zawieszenia. Instrukcja składania. Numer 64. Wypakujmy części. Elementy wypakowane. Przejdźmy do montażu amortyzatora. Sprężynka do środka i bierzemy metalowy trzpień, blokujemy sprężynkę. Ładnie nam zacisło, jeszcze poprawimy. Klikło. Sprawdzamy, amortyzator pracuje. Odkładamy na bok. Następnym elementem będziemy dalej montować przedni resor piórowy. Resor piórowy kładziemy do góry nogami. Dopasowujemy element 63E, 63F i całość skręcamy dwiema śrubkami MM. Podokręcam, za chwilę wracam. Element dokręcony, więc przechodzimy do montażu resoru. Bierzemy szybciej zmontowany resor, śrubkę 63i.
63H bierzemy element i skręcamy w całość. Teraz bierzemy element 63M, przypasowujemy w tym oto miejscu i zablokujemy go sworzniem. W dalszej części bierzemy element 63G, montujemy z lewej strony piór. Mechanizm pracuje, sworzeń na swoim miejscu. Został nam do zamontowania element 63B i sworzeń 63L. Montujemy go w ten oto sposób i zabezpieczamy sworzniem.
I tak oto element mamy gotowy. Przejdźmy do następnej gazetki. Gazetka 64. Montaż prawego zawieszenia. Instrukcja składania. I gazetka 65. Wypakujmy części. Elementy wypakowane. Element 64C łączymy z 64D. Element 27B z poprzednich zeszytów łączymy też razem i dodajemy kolejny element. Tak mamy zmontowaną część wału. Teraz musimy wziąć ramę główną i zamocować właściwie zmontowany wał na dolnym okrągłym wsporniku. Także przenosimy ramę i montujemy. Element mam gotowy do montażu i będziemy go przekładać tu przez ten wpust i łączyć z tą częścią wału. I musimy docisnąć aż do kliknięcia. Wspomogę się cążkami, żeby nie latało tak. Zobaczyć. W ten oto sposób. Nie wiem, jakie charakterystyczne to kliknięcie miało być. O, jest. Docisnąłem i ładnie się trzyma. Tu lekko wyskoczyło. O, docisnąłem. Element mam zmontowany. Przejdźmy dalej, zobaczmy, co będziemy przykręcać w następnych punktach. Bierzemy z zeszytu 60 skrzynię rozdzielczą w ten oto sposób i będziemy przykręcać tu w to oto miejsce Mamy dwa otwory dwiema śrubkami QM. Także mamy dzisiaj troszeczkę montażu. Nie jest to dużo, ale zacznie to nabierać już jakiegoś wyglądu. Więc przykręcam pierwszą śrubkę. Pierwsza śrubka złapała. Drugą też sobie załapię. Także mam załapane, dokręcę i wracam. I teraz połączymy dwa wały ze skrzynią. Jeden już wskoczył i drugi w ten sam sposób łączymy z drugim wałem. Także mamy połączone już oba wały. Także zobaczmy, co dalej. Dalsza część montażu. Bierzemy przednią belkę, dwie śrubki QM i będziemy mocować ją z przodu. Elementy pasują, więc przykręcamy ten element w tym oto miejscu. Załapałem sobie jedną śrubeczką, załapię drugą, dokręcę i wracam. Bierzemy element 64A i powoli, na spokojnie łączymy w całość. Uważajmy na przewody, żebyśmy ich nie ścisnęli. Tu już ładnie kliknęło i tu też już nam pasuje. Zerknę tylko jakie śrubki do skręcenia. NM. Tak, mamy te śrubki.
Ja sobie będę musiał chyba odwrócić ten element. Nie pamiętam, jak to było skręcane. Od środka. Podejrzę chwilę jeszcze ilustrację i Wam powiem. A więc tak, dobrze sprawdziłem te zdjęcia, bo są mało wyraźne. Tu będziemy skręcać ramę śrubkami NM. W międzyczasie dokręciłem pozostałe śrubki, które zostały mi QM. Przednią belkę zmontowałem oraz dokręciłem tę część skrzyni. Wszystko już jest na swoim miejscu. Tylko musimy zmontować czterema śrubami tą ramę. Pamiętajcie o tych kabelkach. Ja zacznę powoli sobie skręcać. Mam jeszcze jeden inny śrubokręt. Zaraz go wykorzystam pierwszy raz. Zobaczymy, jak będzie się skręcało na zgięciu. Także połączyłem w całość. Troszeczkę było zabawy z tymi śrubkami. Tak jak wspomniałem, QM, QM tutaj już przymocowałem, z tej strony QM i też jest zamocowane. Teraz musimy odwrócić naszą ramę i przymocować resor. Także odwracam sprzęt i zaraz wracam, będziemy mocować. Model odwrócony, śrubki CM przygotowane. Czas na montaż. Tak jak z drugiej strony mamy wpust i otwory. Troszeczkę sobie pomożemy. O, resor nam pomoże. Łapiemy śrubki i mocujemy pierwszą część elementu. Łapiemy z drugiej strony i przykręcamy pozostałe śrubki. Za chwilę jestem. Przymocowany. Została nam ostatnia śrubka 64B, którą będziemy mocować resor do ramy.
Załapaliśmy. Dokręcamy śrubkę i mamy element zmontowany. To by było na tyle. Za chwilę małe podsumowanko. Tak się prezentuje po montażu z obecnych gazetek 4, co otrzymaliśmy. Już mamy ramę w całości. W następnych numerach już może postawimy go z przodu na koła. Zostały nam elementy 63J, klamra pióra przedniego zawieszenia. Zostawiamy to na potem, do dalszego montażu, żeby nam się nie zgubiło. I to by było na tyle, moi drodzy. Tak wygląda zmontowany Star z czterech gazetek, których teraz otrzymaliśmy. I czekamy na dalsze numery. Na pewno będzie coraz ciekawiej. To by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za wsparcie, za wyłapywanie błędów, za nowe suby i dajcie kciuka, jak Wam się podobało. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, do następnego razu.